Aloha dziewczyny, cześć! Ja mam na imię Maxi, jeśli się nie znamy, no to już się znamy. Zapisuj się do reszty wspaniałych kobiet, a te z Was, które do mnie wracacie, wielkie buziaki dla Was dziewczyny, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku pod lupę bierzemy naszą atrakcyjność. Co znaczy naszą asertywność? Tak, nasza asertywność będzie miała wielkie znaczenie, jeżeli chodzi o to, jak jesteśmy odbierane przez resztę społeczeństwa. Mówiłam Wam już kiedyś na temat y, naszej potrzeby akceptacji. Nie lubimy być nielubiane, nie lubimy, kiedy ludzie nie są zadowoleni z naszej pracy. Część z nas, szczególnie wysoko wrażliwe, my czasami czujemy się wręcz odpowiedzialne za samopoczucie innych i nasze życie trochę wygląda tak, że zadowalanie innych jest celem każdego dnia. Sytuacja najczęściej wygląda tak, że idziemy z tym naszym people pleaserstwem, czyli dogadzaniem innym przez życie, idziemy, idziemy i w pewnym momencie zaczyna nam to przeszkadzać. W pewnym momencie jesteśmy zmęczone. W pewnym momencie zdajemy sobie sprawę z tego, że ludzie nas używają i nadużywają i wykorzystują najprościej w świecie. Chcemy zacząć stawiać granice, ale się boimy. Nie dość, że jest to nienaturalne, bo nie jesteśmy do tego przyzwyczajone, to jest wyjście poza strefę komfortu, pojawia się też oczywiście strach. Strach, co oni o mnie pomyślą, a co jeśli odejdą, a co jeśli ktoś się obrazi, pogniewa. Natomiast musisz sobie zdawać sprawę z tego, że kiedy pojawia się w tobie strach, twoja atrakcja szybuje w dół, bo strach wyłącza twoje prawdziwe, naturalne ja. Twoją e, zdolność do flirtowania, twój żart, to kim naprawdę jesteś. Ten strach przed odrzuceniem powoduje, że jesteśmy cieniem samych siebie. Zastanawiamy się nad każdym krokiem, nad każdym słowem. Dlaczego asertywność jest tak bardzo seksowna? Dlatego, że nie tylko pokazuje szacunek do samej siebie. Pokazuje to, że masz opinię, swoje zdanie, swój sposób myślenia i potrafisz komunikować swoje potrzeby. Jest to niesamowicie seksowne. Druga kwestia, asertywność odstrasza toksyków. Rekin szuka po krwi ofiary słabszej od siebie, na której może się budować. I taka jest prawda na temat toksyków. Toksyk szuka ofiary, która nie potrafi powiedzieć nie, która nie potrafi stanąć za sobą. Więc pamiętajcie, że asertywność nie tylko jest seksowna, ale także jest waszym narzędziem, e, które chroni was przed wpływem toksycznych ludzi. No to zaczynamy od dzisiaj być asertywne. Co to znaczy? Krok numer jeden. Musimy wiedzieć, kiedy powiedzieć nie. Czyli musimy wiedzieć, na co się nie godzimy. Większość z nas nawet się nad tym nie zastanawia. Nie mamy stworzonej listy rzeczy, których po prostu nie akceptujemy. Dla mnie jest to krzyk. Nikt nie będzie na mnie krzyczał. Dla mnie jest to przeklinanie. Nikt nie będzie do mnie przeklinał. Dla mnie jest to permanentne spóźnianie się, bo jest to brak szacunku. Dla mnie jest to pisanie z innymi obcymi kobietami na Instagramie, kiedy jesteś ze mną w relacji. Na to się też nie zgadzam. Więc krok numer jeden, komunikuję. Nie podoba mi się to, nie akceptuję tego.
W momencie, kiedy mamy partnera, który nas nie tylko słucha, ale słucha nas ze zrozumieniem i zależy mu na nas, to nasz partner będzie chciał realizować to, co dla nas jest ważne. Na tym polega też pewnego typu em, kompromis. To działa w dwie strony. Oczywiście słucham mojego partnera tak samo. Druga kwestia, która bardzo nam pomaga w byciu asertywną, to jest po prostu wiedza. Wiedza na temat manipulacji. Jakie są znaki, czerwone flagi toksycznych ludzi? Jakie są znaki, że jestem pod wpływem przemocy emocjonalnej? Są na moim kanale odcinki na ten temat. Wiedza. Kiedy wiem, to ja mogę to wyłapać i ja mogę powiedzieć nie. I trójeczka na dzisiejszej liście. Słuchajcie, często nam się wydaje, że my nie mamy w ogóle wyboru. Czujemy się tak winne albo zobowiązane wobec ludzi, że nie dopuszczamy do siebie faktu, że tak, ja mam wybór. Zaczynaj więc zdanie, kiedy prowadzisz ten wewnętrzny monolog od dzisiaj ja wybieram. Dzisiaj ja wybieram pójść na spacer, a nie zostanę dłużej w pracy. Drogi szefie, informuj mnie wcześniej o takich potrzebach. To jest asertywność, to jest stawianie granicy, to nie jest nieuprzejme. Ale dzisiaj ja wybieram, bo mam wybór. I tak samo możesz odnieść się do bardzo wielu sytuacji, w których czujesz się zobowiązana. Czwóreczka to też praktyczny sposób, jeden z moich ulubionych sposobów. Słuchajcie, e, możemy mieć swoje alter ego. Na przykład Beyoncé ma swoje alter ego, o którym też często mówi. Kiedy wydaje nam się, że brak nam pewności siebie, brak nam siły, żeby coś zrealizować, o czym marzymy, możemy sobie wyobrazić, jakbyśmy były kobietą, którą chciałybyśmy się stać. Jest takie przysłowie fake it till you make it i coś w tym przysłowiu jest. Na tej zasadzie też działają afirmacje. Więc dziewczyny, wyobraźcie sobie, że jesteście tą pewną siebie kobietą i zapytajcie się siebie, jak ona by się zachowała w tej sytuacji. I czasami same, sama wizualizacja dodaje nam siły i odwagi, żeby zrobić ten pierwszy krok i żeby wyjść poza strefę komfortu. Kolejna ważna kwestia, nie tylko w asertywności, ale generalnie w komunikacji, to sposób wyrażania się. Dziewczyny, czasami próbujemy wytłumaczyć komuś na dziesięć tysięcy sposobów, w międzyczasie przepraszając dziesięć razy, że nie przyjdziemy. Nie możemy przepraszać za to, że żyjemy. Nie chcemy nikogo zranić. Ale stawianie granicy powinno odbywać się w sposób spokojny, to nie jest gonitwa, nie musimy się spieszyć, klarowny i jasny. Więc zastanów się, w jaki sposób chcesz przekazać komuś informację i zrób to w sposób spokojny. Tak naprawdę dzisiaj mówimy o nauce odmawiania, o nauce e, mówienia słowa nie. Zróbcie sobie listę ludzi, którzy wzbudzają w Was emocje zobowiązania. Kiedy będziecie świadome, w jakich okolicznościach i przy kim czujecie się zobowiązane i komu jest Wam trudno odmawiać, to już jest bardzo duży krok, bo tu już mamy świadomość. To jest ta osoba, której boję się odmawiać, to będzie to moje wyzwanie.
I e, kolejnym krokiem oczywiście będzie odmowa. Słuchajcie, to też jest praktyka. Kolejny punkt. Praktykujcie. Praktykujcie nie tylko na swoim partnerze, praktykujcie na koleżankach, pra- praktykujcie w firmach, e, praktykujcie z ludźmi w sklepie, którzy Was e, poproszą o pomoc, a na przykład nie macie czasu, żeby teraz komuś pomóc i musicie gdzieś lecieć. Bardzo Pana przepraszam, niestety nie mam na to czasu. Dziewczyny, po prostu praktyka, praktyka. Asertywna komunikacja, czyli atrakcyjna komunikacja, to nie jest pasywna komunikacja. Co to znaczy? Często nam się wydaje, że będzie lepiej, łatwiej, jak przemilczę temat, jak nic nie powiem. Nie na tym rzecz polega. Asertywność znaczy, ja mówię Ci, jakie są moje potrzeby i ja mówię Ci o moich uczuciach i emocjach. To jest bardzo ważne, żeby nasz partner też mógł nas w ogóle zrozumieć i mógł dostać informację, czego potrzebujemy, żebyśmy były szczęśliwe. Kobieta asertywna, atrakcyjna to kobieta, która szanuje innych. Nie na tym rzecz polega, żeby zmieniać innych, nie na tym rzecz polega, żeby nakłaniać ich do czegoś, czy też y, zmuszać do przytaknięcia nam i przyznania nam racji. Nie na tym rzecz polega. Natomiast bardzo często właśnie koncentrujemy się na drugiej stronie, mówiąc ty, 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 ty. Zaczynajmy zdania od ja. Ja potrzebuję, ja się czuję. E, to jest trudna technika, bo słuchajcie, nawet jak się koncentrujemy na praktyce, to zazwyczaj jest ja przez pierwsze dwa, trzy zdania, a w czwartym i piątym zdaniu jest już ty. E, więc dziewczyny, praktykujcie kolejny raz, to jest po prostu umiejętność. Asertywność ma energię spokojną, to jest zen. Więc będzie nam bardzo trudno być asertywną, pełną szacunku i przeprowadzać zdrową komunikację z partnerem, kiedy jesteśmy całe w emocjach. Wiecie, jak to działa. A trudno jest cofnąć wypowiedziane słowa. Dlatego też e, proponuję Wam emocje wybiegać, przespać się z nimi i wrócić do rozmowy wtedy, kiedy będzie spokój, kiedy będzie zen i kiedy będziecie wiedziały, co chcecie przekazać. Kolejny bardzo, bardzo ważny aspekt zdrowej komunikacji to jest umiejętność słuchania i to jest w ogóle umiejętność, od której powinnyśmy zaczynać. Naukę asertywności i komunikacji. Wysłucham Cię, nie będę Ci przerywała i będę Cię słuchała aktywnie. Chcę Cię zrozumieć. To jest podstawa, słuchajcie, zdrowej komunikacji i życzę Wam tego, żebyście praktykowały również ten aspekt bycia cichutką i oddania partnerowi jego pięciu minut. Ty jesteś teraz ważny, a ja Cię słucham. To jest bardzo ważne, to też buduje szacunek z jego strony w Twoim kierunku. W dzisiejszym odcinku na temat asertywności i komunikacji myślę, że bardzo ważnym jest wspomnieć o tym, co stanowi przeszkodę zdrowej komunikacji. I pamiętajcie, dziewczyny, że nasze ego nie za bardzo jest pomocne w naszych relacjach, dlatego że ego, jakbyście sobie wyobraziły, to jest nasz skafander. Skafander, który ubieramy przez bardzo wiele lat i dokładamy tylko warstwy kolejne. On się robi u niektórych ludzi bardzo, bardzo gruby, szczególnie u tych wielokrotnie ranionych ludzi z wieloma traumami. On się robi gruby jak skóra węża, jak mur.
Dlatego, że te emocje były tyle razy dotknięte, że muszą mieć taką grubą warstwę na sobie, żeby nikt mnie już nie dotknął, żeby już mnie nikt nie zranił. Więc dziewczyny, jest duży problem w zdrowej komunikacji, kiedy ktoś ma na sobie taki gruby mur i skafander, skórę węża. Jak się przebić? Brak przekonania o swojej wartości stanowi niesamowitą przeszkodę w zdrowej komunikacji. Bo kiedy my nie mamy pewności co do tego, jak fantastyczne jesteśmy, wtedy krzyczymy najgłośniej. Wtedy bronimy się najbardziej, często atakujemy. Nie możemy dopuścić do siebie myśli, że możemy nie mieć racji. A skoro ja mam rację, to mój partner nie ma racji. I twoje uczucia są bez sensu, bo nie powinny się u ciebie pojawić, bo to, co ja zrobiłem, nie miało na celu tego, żebyś ty się tak poczuła. Więc widzicie, musi być to pełne zrozumienie i dopuszczenie do siebie, że to, co zrobiłem, mogło spowodować, że tak się poczułaś. Czyli musi być dopuszczona możliwość, że nie mam racji. Jeżeli ktoś jest zawsze przekonany o tym, że jest bezbłędny, bez winy i zawsze ma rację, będzie to stanowiło ogromną przeszkodę komunikacyjną. Jak z tym walczyć? Nie poprzez bezpośrednio naukę komunikacji, tylko poprzez spowodowanie, że ja będę się czuł lepiej ze sobą, ja będę widział w sobie wartość, nie będę musiał się za każdym razem bronić i nie będę musiał bronić za każdym razem mojej racji, o której jestem święcie przekonany. Taka krótka dygresja, dzisiejszy temat tak naprawdę to jest wasz temat, który podrzuciłyście mi w ankiecie instagramowej. Zapytałam się was, jakie zagadnienia spędzają wam sen z powiek i komunikacja została podniesiona wielokrotnie przez was, dziewczyny. Zadajmy sobie zatem kolejne pytanie, wracając do tematu głównego. Co musi mieć zdrowa relacja? Szacunek, zaufanie i komunikacja. Jednak kiedy myślimy o komunikacji, zazwyczaj myślimy o umiejętności rozmawiania ze sobą. Rzadko kiedy idziemy krok dalej i zastanawiamy się, z czego wynika to, że ja mam problem z rozmawianiem z moim partnerem. I najczęściej y, całość kończy się awanturą, w ogóle nie ma żadnych konstruktywnych wniosków. Zaczynamy się nawzajem atakować albo bronić. Po prostu ja mam rację, nie ja mam rację. Ty nie powinnaś się tak czuć, ty mi będziesz mówił, jak ja mam się czuć, prawda? Słuchajcie, właśnie to jest to, nasz stan wewnętrzny, nasze rany, nasze ego. Czyli tak naprawdę, żeby pracować nad komunikacją, musimy pracować nad tym, jak my się ze sobą czujemy. Bo w momencie, kiedy ktoś ci powie coś, co mogłoby potencjalnie cię zaboleć, ale ty masz luz w sobie i ty wiesz, jaką jesteś wartością, to ty tego nie odbierzesz tak mocno. Ty się temu poprzyglądasz. I ty być może powiesz do swojego partnera, wiesz co, nigdy nie myślałam, że to, co robię, może sprawiać, że ty się tak czujesz. Dziękuję, że mi o tym powiedziałeś.
Widzicie, to jest zupełnie inna rozmowa. I tutaj możemy szanować się w rozmowie i możemy być partnerami, możemy iść na kompromis, bo de facto zmiana pewnych drobnych rzeczy to nie jest, wiecie, lot na Marsa. Więc kiedy potrafimy ze sobą rozmawiać, to możemy też dokonać drobnych zmian, które mogą dla partnera być ogromnymi zmianami w odczuciu. Podsumowując, na początku dałam Ci kilka sposobów na to, żeby stać się bardziej asertywną. Na końcu powiedziałam kilka słów na temat komunikacji zdrowej. Myślę, że całościowo ten odcinek może pomóc Ci nauczyć się i kształtować w sobie umiejętność po pierwsze asertywności, a po drugie zdrowej komunikacji, co jest niezbędne, żeby być kobietą atrakcyjną i żeby być kobietą szanowaną w relacji. Pamiętajcie, że to też jest Wasze zabezpieczenie przed toksycznymi ludźmi i ich bardzo, bardzo destrukcyjnym wpływem na nas, dziewczyny. Tymczasem, kobiety, wysyłam Wam buziaka z Hiszpanii. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Jeżeli macie sprawy do przegadania i chciałybyście się ze mną skonsultować, wszystkie informacje są w pudełku w opisie pod filmem. Tymczasem buziak i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua!